Dostaję od Was wiele pytań. Dlatego postanowiłem, że na-, będę nagrywać taką serię, w której krótko będę chciał odpowiadać na te pytania. Pierwsze pytanie pochodzi z Mateusza szesnastego rozdziału, werset dwudziesty czwarty, gdzie Jezus mówi do swoich uczniów, aby wzięli, kto chce iść za Nim, musi wziąć swój krzyż. I co to znaczy wziąć swój krzyż? To na pewno nie oznacza to, że ja będę miał koszulkę z wielkim krzyżem, czy jakiś łańcuszek na szyi, albo modne w dzisiejszych czasach tatuaże. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Czym był krzyż w tamtych czasach? Krzyż był narzędziem, na którym wykonywano kary śmierci, narzędzie tortur, na którym ludzie cierpieli i umierali. Więc to, co Jezus nam tutaj chce powiedzieć, to mówi tak: jeżeli chcesz pójść za mną, bądź świadomy tego, że może kosztować ci to wiele, nawet twoje życie. Tym bardziej, że On później mówi, że kto chciałby zachować swoje życie, to straci, ale kto straci swoje życie, zyska je, odnajdzie je. Dlatego Jezus mówi, idąc za mną, bądź świadomy tego, że może ci to kosztować wiele. Czy jesteś na to gotowy?